Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy, na Instagramie. Już poznaliście wagę tego pana. Jeżeli ktoś z was jeszcze nie widział, możecie wbić United It, odkrywam karty, zobaczcie sobie na tym Instagramie United It, tam macie wszystko, no i też już dzisiaj pierwsze efekty wrzucone, przemiany, także kibicujcie widzowie, trzymajcie kciuki. No a my startujemy z odcinkiem i z potężną ikoną, niczym ten pan tutaj, właśnie tak. 81 razy plus, razy 25.
Razy plus. O.
Ja, czyli nie będzie totsa w tej paczce.
Niestety.
Jezus Maria, Mukiele 8-4.
Mukiele.
Czy ktoś tę paczkę uratuje? Nie! Nie mów, że nie było walkoutu w tej paczce! O! Co? Jest. 8-5 nie miałem. 25 razy. Ja pierdzielę, widzowie. Katastrofa. Zostawcie łapkę w górę na pocieszenie.
<laughs>
I zaobserwujcie Instagram United It.
Ktoś płacze i za chwilę mówi, że <laughs> zostawić łapkę w górę.
<laughs> A już jutro kolejny TikTok na United YouTube. <laughs> O Jezu. W każdym razie leci 11 razy 81 plus na naszym koncie. Jest potężny walkout. Okej, okej.
Harry Kane.
Nice. To jest dobry foderek na właśnie Optimuska i ten. Tudzież Totsa. Nam się przyda Harry Kane. Zobaczymy, czy coś oprócz niego jeszcze. Jakieś 85 nawet będą dobre? No dobra.
Nie wiem.
No dobra. No ale Harry Kane jest git. To będzie to nasza paczunia. A my w tym czasie będziemy tego Optimusa robili. A to cyk Ronaldo.
No, ale jest dobrze.
O, de la France, Karim Benzema.
O.
Najlepszy napastnik świata? Chyba tak, co?
Ty nie jesteś Polakiem chyba.
To znaczy, no nie ma sobie równych Karim Benzema w tym sezonie. Trzeba być realistą. Zobaczmy, co oprócz...
Realistą trzeba być?
Tak. No. <laughs> Okej, moi drodzy, a my robimy pierwsze wyzwanie na naszym koncie na Rayo. No i zobaczymy, co ciekawego wypadnie. Przepalamy totsiki, nie totsiki, Hero Di Natale nawet. Także dużo ważnych kart dla naszego klubu. No i zobaczymy, co poleci. Przede wszystkim otwórzmy pakę za pierwsze wyzwanie. O, czy ja coś to mogę jeszcze otworzyć ciekawego? Nie mogę, więc sprawdzam. Jest tutaj gwarancja 82+, gdyby poleciał nam jakiś to...
Blisko było, no.
No jest Eriksen, no super karta, super zawodnik.
No, on 3 FIFA temu miał to, więc unlucky.
No niestety, pierwsza paczka nie oddała. <laughs> Okej, moi drodzy, i drugi składzik. No niestety, większość kart trzeba było kupić. I zaczyna być to niepokojące, jeżeli chodzi o nasz budżet. Zaczynaliśmy mając 800 tysięcy, mamy w tym momencie 722 tysiące. No i teraz paczka, która ma gwarancję 80 plus overall.
W poprzedniej nie było walkoutu ani ekranów. W tej paczce już są ekrany, ale to jest tylko João Felix.
Prawie Diogo Jota.
83 overall. No i to niestety nie zapowiada nam spektakularnych trafów. Lecimy na ostatnie dwa wyzwania.
Minuty myślę, że się uda.
Ok, moi drodzy, i przedostatnie wyzwanie od naszego Optimusa 92+. No tutaj też już większość trzeba było kupić, albo wszystko kupiłem? No prawie wszystko. No i zostało nam już 593 tysiące, więc no wydaliśmy już ponad 200 koła na to. No i sprawdzamy też, co będzie w paczce numer 3 i kolejne ekrany. Kramarić, Jezus Maria, czyli 2 razy 83 dostałem.
No nie oddałem tej paczki. Oby ta gówno oddał.
Ale nie ma co się oszukiwać, też te paczki nie są jakieś rewelacyjne. Okej, moi drodzy, i ostatnie wyzwanie o naszego Optimusa 92+. Czy to jest ten wieczór? Czy to jest ten dzień, kiedy będzie totalne oddanie? W sumie mamy 515 tysięcy, to oznacza, że to wyzwanie nas wyniosło około 300 tysięcy końców, co jest do zaakceptowania. No i teraz zobaczmy, jaka będzie wróżba dotycząca właśnie tej ikony 92+. Uwaga.
To fatalna.
Uwaga, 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 uwaga. No i leci. Wróżba, która powie nam, jaka to będzie ikona. Uwaga, oczywiście nie ma walkoutu.
Uuuu.
A więc widzowie, rozsiądźcie się wygodnie w fotelach, bo przed nami paczka z ikoną Optimus 92 na naszym koncie, gdzie wróżbą jest Brazylia.
Arturito. To jest dobra wróżba.
No dobra, moi drodzy, paczka 92 plus Optimus na naszym koncie i otwieramy. Leci, leci, oby bez faila. Cyk, wyłączamy. Najgorsze jest to, że jest opcja duplikatu, bo mamy 3 karty Optimus na tym koncie. Pomijamy. No dobra, Walia. To byłby początek piękny. Walia i koniec. Ja generalnie sprawdzam wszystkie overale, bo ja nie mam pojęcia, czy ten Szewczenko ma 9.1 czy 9.2. Nie wiem, po prostu sprawdzam wszystkie. Nie zapisuję, nie notuję sobie tego, kto ma jaki overall, dlatego sprawdzimy każdą narodowość. Oprócz Serbii, bo Serbię po prostu mamy w klubie. Chociaż nie, Vidić ma 91 Optimus, więc on nie może być w sumie.
No, ci ktoś napisał. Dzbanie, widzę się ma 9-1.
<laughs> Irlandia, Kim pewnie też nie może być.
Możesz tego nie wiedzieć.
No dobra, no ale Nigeria? Nigeria też nie. No to może Północna Irlandia też to nie będzie. No dobra, no Meksyk, no to jest taka karta, gdzie... Fu, że ulga jest ogromna, kiedy nie wypada mi nic z tej Nigerii. No i teraz...
<laughs> Nigerii.
No i teraz Węgry. Kurczę. No takiego Puskasa bardzo bym chciał trafić, ale niestety muszę się wstrzymać. Ivory Coast do Zaszki, no by pasowało coś.
Zacha.
Tutaj jeszcze jest Japonia z tych niechcianych i uwaga.
Jest, okej. Japonia no chociaż pewnie Nakata też ma...
Nakata to nie <clears throat> Max, no.
Pewnie ma 90 over, ale jeszcze dobra, no. Dobra, widzowie, jestem zmęczony, 10 godzin podróży, zresztą jak oglądacie Instagram United It, no to pewnie wiecie, co się dzieje. No tutaj Dania? Też nie. Schmeichel chyba ma 92, więc albo 93 nawet. Finlandia Litmanen raczej nie ma. Finlandia to jeszcze jest Ghana. Essien powinien mieć 92+. Plus. I ta karta na pewno byłaby koksem. A właściwie jest. Okej, chyba tu wszystko. Kamerun, Eto Optimus. Na tym koncie tego Eto nie ma, więc mógł tutaj wypaść. Chorwacja. Właśnie, Chorwacja nie była tym? Nawet nie pamiętam, jaką miałem wróżbę już. Nie. <gasps> Brazylia Brazylia była wróżbą.
Brazylia była, no. Artur.
Uuu, bratku, no by tak było. No dobra. Wszystko wskazuje na to, że zostało nam top 9 narodowości. Essien oczywiście ma 91 overall. Tutaj sprawdzałem waszą czujność, widzowie. Hiszpania. No powiem tak, mam Xaviego, mam Butragueño. Każdy inny traf z Hiszpanii będzie zły.
Coś Raul pisał.
Jest. Okej.
No.
Jesteśmy w domu, jesteśmy w domu. Już tej Hiszpanii za dużo to było. Portugalia. Albo najpierw Argentyna. Bo to też jest niechciana narodowość przeze mnie. Okej.
Maradona by nie dał?
I zostało 7. Nie ma już Maradony w FIFA niestety.
No tak, dobra.
Wycofali. Portugalia. Eusebio Optimus. Zapraszam. Nie tym razem. Przed nami Włochy, Niemcy, Holandia, Niemcy, Francja, Anglia, Brazylia. Dobra, jak wyeliminujemy Włochy, to już będzie bardzo dobrze. Chociaż Optimus Maldini? Nie tym razem, okej. Holandia, Niemcy, Francja, Anglia, Brazylia. 5 narodowości przed nami. Coraz ciekawiej. Holandia. Okej. Niemcy, Francja, Anglia. Okej. No to jeszcze te Niemcy zawalimy. No chyba, że Mateusz. Chyba tylko Lothar Matthäus może tutaj uratować sprawę. Uuu, nice.
Ja wstałem, że Francja będzie.
No to Francja, Anglia, Brazylia. Widzowie, miejmy to za sobą. Anglia.
O nie.
Damian, jeżeli to oglądasz, zapraszam cię bardzo serdecznie na Morena na jakiś meczyk. Pograsz sobie.
Po odbiór tej karty.
Po odbiór tej karty. Zrobimy jakąś wymianę może. Ja przyjmę twojego AdSense'a z YouTube'a, tobie dam Gerarda. Myślę, że to byłoby fair rozwiązanie. Także... No nie wiem, widzowie, co myślicie o tej karcie? Napiszcie w komentarzu i koniecznie powiedzcie mi, co ja mam zrobić z tym składem, bo teraz... <laughs> Pytałem się was, czy tego Xaviego warto wsadzić do pierwszego składu.
Chyba warto.
<laughs> A teraz jeszcze dochodzi nam kolejny pomocnik Optimus, Gerard. O, Gerard czy Xavi?
Ale taka pomoc Xavi Gerard.
No, gdybyśmy tak wrócili do przeszłości i mieli taki środek pola, to wyśmienity, wyśmienity, ale
Ja pierdzielę.
Ale nie wrócimy.
Ale właśnie, czy to są karty na przepałkę, czy to są karty do gry? Napiszcie mi, co zrobić z tym składem, który mamy. No a teraz przechodzimy do kolejnych trafów. Okej, moi drodzy, a przed nami 20 piłkarzy 85+. To musi być paczka, w której odda. No i zobaczymy. Pierwszy raz robię taką paczkę w ciemno. I może odda. Może odda, mam nadzieję, że obędzie się bez faila. Lecimy. Leci ta paczka. Otwiera się i cyk. No i nie wiadomo. No i nie wiadomo, co teraz. I teraz 3, 2, 1, 0. Robimy pomiń. I tutaj już nic więcej nie robię. Odkładam pada. Ty. Nie, dobra, jest git, jest git. Aha, bo zaraz mi... Okej, dobra, jest NDD. No dobra, tu będą jakieś paróweczki.
Mm.
Jorginho, Griezmann, o Jezus Maria. To będzie najgorsza paczka w historii. Jest Parejo.
Jest 86.
Jest Hummels. A to nie są duplikaty?
Rekord. Możliwe, no.
Verratti? To jest... Aha, to są duplikaty. No dobra.
No, no.
Okej, czyli teraz zakrywamy wszystko i przechodzimy na pierwszą stronę, gdzie będzie reszta kart. O Boże, czy... No dobra, chyba będzie git. No zobaczymy, czekajcie. Idę w lewo, w lewo, w lewo.
Ile tych kart tam było?
20. Powinno być git.
No.
Chyba. A ile tu było duplikatów?
No nie wiem, czy mi.
Dobra. O kurde, Kimmich tu mi wyskakuje.
No.
Co? Ty, no to dobrze. Kimmich 88. Benzema 89.
Benzema. To jeszcze duplikaty są?
Aha, to są duplikaty, dobra.
No, no.
No dobra.
No to może coś.
I teraz Depay, o Jezu.
O.
Jest Cavani. Jezus Maria, no chyba to nie będzie aż tak dobrze, jak myśleliśmy. Jest Rafael Varane, na początku byłoby super. Jest Luka Modric 8-7. Coraz mniejsze szanse. O, 8-9, jeszcze dużo tych kart, bo to będzie z 5 kart jeszcze?
O, Ederson. No, jeszcze. Nie wiem, chyba aż tyle nie.
Nie będzie, bo jest 12 chyba na jednej stronie zawsze.
Tak?
Czy jest 5, 7 plus 5, 12. Okej, o jest.
Ale jest inform.
No, jak taki inform psuje.
I jest chyba kolejny.
O, jest pierwszy toc.
Pierwszy toc.
Okej, czyli mamy tocy. To już muszą być same tocy, chyba że jakiś oblak.
No.
Okej, jest Kin. Patrzymy dalej.
Kolejny toc.
Kolejny to 90. Swift. Jeszcze 3 chyba, jeżeli dobrze liczę. Już nie wiem, już mi się wszystko myli.
Widać, że dwie.
Nie, nie, nie wolno tak lecieć.
Co jeszcze jedna karta, czy dwie?
Ja pierdzielę. To już to nie będzie z Premier League chyba. Nie wiem, chyba dwie mi się wydaje, mam nadzieję. Czekaj. 3, 5, 7. Nie, chyba ostatnia została.
Ta.
Decydująca.
Rice.
Ja pierdzielę.
<laughs> Mógł chociaż co innego dać, jakieś Bruno.
No. I tak to samo leci, i tak to samo z tej paczki leci. Nieprawdopodobne. Dobra, paczka z Optimusem 92+. Najpierw wróżba. Zobaczmy, jaka narodowość nam poleci z tej ikony. No Optimus 92+ to jest takie średniawe SBC, uważam.
Chorwacja, Davor Šuker. Nie wiem, czy Šuker ma 92 overall w ogóle na Optimusie, nie mam pojęcia. Ale jeżeli Šuker miałby faktycznie 92+, no to raczej to nie byłaby dobra informacja z tego trafu. Totsy Premier League, dużo osób otwierało paczki, dużo foderka. Mam wrażenie, że jej obniża drop na tej paczce, ale czy faktycznie? Przekonajmy się. Optimus 92+ i w środku Francja! Tylko Henry uratuje.
Henry. Jest, Henry.
Jest Thierry Henry!
No i to...
Let's go!
Takim zawodnikiem można już pograć.
Nice! To już jest coś, to już jest coś.
No. Ile on taki wart, Henry?
1,3 miliona, 1,4 miliona, not bad, kurde. A więc jednak winek. Już się bałem, że Trezeguet poleci. Ale też nie wiem, czy Trezeguet ma 92 na Optimusie. Nie wiem, nie pamiętam, nie zwracam na to uwagi. Nie wiem, czy była szansa.
Nie miałby na Optimusie tyle?
No kojarzy mi się jakiś Trezeguet 91, ale nie wiem, czy Prime, czy Optimus. Widzowie, napiszcie, błagam.